Witamy naszych miłych i sympatycznych gości w murach starej szkoły.
Współpraca naszego krotoszyńskiego liceum Kołłątaja z Martin-Butzer-Gymnasium w Dierdorfie jest datowana od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Nasz nauczyciel języka niemieckiego przebywał w Austrii w czasie wakacyjnym i tam zaprzyjaźnił się z nauczycielem niemieckim ze szkoły właśnie w Dierdorfie, z Martin-Butzer-Gymnasium. Ten pan nauczyciel niemiecki to Gerd Schneider. Oboje się zaprzyjaźnili i postanowili, że będą pracowali w imię nawiązania współpracy między naszymi szkołami.
I oni już w osiemdziesiątym roku, Niemcy przyjechali i pojechali wszyscy na Mazury. Polscy uczniowie i niemieccy uczniowie. Z panem Kosińskim i właśnie z Gerdem Schneiderem z tamtej strony.
Jeszcze w sierpniu osiemdziesiątego roku krotoszyńska grupa miała wyjechać z rewizytą do Dierdorfu, ale wtedy w tamtejszych warunkach politycznych o tych zamiarach dowiedziały się służby polityczne. Panowie z Kalisza, z S B, Służby Bezpieczeństwa, odebrali paszporty naszym krotoszyńskim uczniom, nie wiedząc o tym, że naszymi uczniami była także młodzież mieszkająca na terenie wówczas województwa leszczyńskiego, w Kobylinie i w okolicy. I tak się stało, że pan Kosiński, który oficjalnie był zameldowany w Lesznie, z tą grupą leszczyńską wyjechał jeszcze w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku na pierwsze spotkanie do Dierdorfu. W czasie stanu wojennego nauczyciele z Dierdorfu, głównie wicedyrektor pan Hans Werner Gellner, woźny szkolny pan Albert Daze i kilku innych nauczycieli zorganizowali kampanię pomocy dla środowiska krotoszyńskiego. Na początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku dwie duże ciężarówki wyładowane różnymi darami od mieszkańców Dierdorfu przyjechały do Krotoszyna, ale obowiązywało takie zarządzenie, że pomoc może być udzielana tylko szkołom specjalnym i ośrodkom szkolno-wychowawczym. Więc te dwa samochody skierowano nie do naszego liceum, ale do szkoły specjalnej przy ulicy Ostrowskiej. Tych darów było tak dużo, że inspektor szkolny Tadeusz Łukomski zarządził, aby proporcjonalnie rozdzielić te dary na wszystkie placówki oświatowe w Krotoszynie.
Dla nich to było takie w pewnym stopniu takie trochę odpokutowanie tego, co się stało w czasie drugiej wojny światowej.
Nowe władze umożliwiały już rozpoczęcie współpracy w końcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Umówiliśmy się, że pierwsza grupa przyjaciół z Martin-Butzer-Gymnasium przyjedzie do Krotoszyna w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. I rzeczywiście wtedy, w połowie marca, przyjechała grupa nauczycieli niemieckich i grupa młodzieży niemieckiej. Przyjmowaliśmy gości oficjalnie po raz pierwszy w naszej szkole. szesnastego marca podpisaliśmy w naszym pokoju nauczycielskim w liceum umowę o współpracy. Umowę podpisał ze strony niemieckiej pierwszy dyrektor tej szkoły, pan Friedhelm Orfgen, a ze strony polskiej ja podpisywałem tę umowę. Goście niemieccy może mieli trochę wypaczony obraz, może przesadnej biedy, upadku państwa polskiego.
Nie wyobrażacie sobie, jak to było, kiedy właśnie z grupą uczniów i właśnie z panem Akselem przyjechał tutaj ze wspaniałymi młodymi ludźmi i oni, oni po prostu poprosili, że chcą jechać do Oświęcimia. No wiadomo, Kraków, Wieliczka, ale głównie Oświęcim. Ja nie, nie, nie zapomnę tego do końca życia. Wyszliśmy z terenu tego obozu, usiedliśmy w autobusie, nikt z nich nie powiedział ani słowa. Po prostu była tak cisza w tym, w tym autobusie. Oni rzeczywiście to przeżyli, to co zobaczyli.
Oni byli zaciekawieni wszystkim, a my dobrze wiadomo, czym my nadrabialiśmy, nasze mamy. Gościnnością, serdecznością. Bo jeżeli ktoś już przyjmował kogoś, to naprawdę stoły się uginały. Te mamy były, wiecie, takie na zasadzie, a nie zjesz, a, a może to, a może tamto. Rodzice starali się jak mogli.
Wizerunkowo Niemcy, wiadomo, że to kraj przodującej gospodarki w świecie, dobrej organizacji pracy, wysokiej kultury. No i cieszyliśmy się, że teraz będziemy już współpracować ze sobą.
Pierwsza taka oficjalna wielka grupa to jechała w dziewięćdziesiątym Roku to byli sportowcy i pan Szczepański, mąż pani Janiny, jechał specjalnie do Warszawy i tam starał się o wizy, bo wszyscy musieli mieć wizy jeszcze.
Wtedy byłyśmy cztery nauczycielki języka niemieckiego. Była pani Jarecka, była pani Szczepańska, była pani Nawrocka Aurelia i ja. Taki zimny prysznic dla mnie, dla młodej nauczycielki. Otóż byliśmy tam prawie tydzień w Niemczech, no i program był bardzo no, taki napięty. Codziennie było w programie zwiedzanie bądź też jakieś oficjalne e, części. Wola w naszych uczniach była olbrzymia, żeby się uczyć języka. W szkole był tylko nauczany język niemiecki i rosyjski. Nie było nauczyciela. Jak odszedł pan profesor Panek, przez ileś lat nie było nauczyciela języka angielskiego, więc niemiecki był tym językiem numer jeden.
Te podróże to nie były tak jak dzisiaj, dziewięć, dziesięć czy nawet jedenaście godzin. Często było to dwadzieścia cztery godziny i dwadzieścia sześć. Na początku to te autobusy, którymi jeździliśmy do Niemiec, to były stare autobusy zakładowe, które przejęli albo prywatni ludzie, albo też to instytucje mieli. Trzy razy dętka nam poszła, bo się okazało, że gdzieś hamulec ocierał tak jakoś otokoło i tylko był jeden kierowca. No i my żeśmy na postoju naprawiali ten autobus. No jakoś zajechaliśmy, tam pan Dazer załatwił właśnie, co już w Niemczech były tylko te opony bezdętkowe, załatwił gdzieś tam te dętki, także byliśmy zaopatrzeni. A w drodze powrotnej to w chłodnicy zrobiła się taka dziura.
W czasie, gdy przebywały goście niemieccy u nas tu w Krotoszynie, młodzież nasza spraszała się wzajemnie do swoich domów, gości niemieckich, i mnie też zapraszano, żebym tylko przyjechał. No ileż to było radości, ile śpiewów i ile, ile radości z tego, że potrafią rozmawiać nasi uczniowie w języku niemieckim. A to wszystko dzięki temu, że mieliśmy w szkole szeroki wachlarz dodatkowych zajęć z młodzieżą. Gdybyśmy tylko byli ograniczeni do wąsko rozumianej edukacji, nie udałaby się współpraca. Preferowałem wychowanie młodzieży przez kulturę muzyczną. Mieliśmy wieloosobowy chór szkolny, czasem pięćdziesięcio, czasem sześćdziesięcioosobowy. Mieliśmy zespół Wesela Krotoszyńskiego, folklorystyczny zespół, ponad czterdziestu pięciu uczniów łącznie z kapelą ludową.
Mieliśmy zespoły muzyczne.
Kołłątaja w Krotoszynie. Ten wspólny koncert jest kolejnym etapem naszej ponad trzydziestoletniej współpracy między szkołami.
Mieliśmy szkolny teatr poezji. Mieliśmy grupy naukowego, zaawansowanego badania środowiskowego. Na przykład doktor Kosiński prowadził badania archeologiczne. Niemcy byli też tym zainteresowani. W dziedzinie wychowania plastycznego mieliśmy wspaniałego nauczyciela pana Dyleskiego. Organizował częste konkursy malarskie, wystawy, plenery malarskie. Niemcy zapraszali pana Dyleskiego z młodzieżą naszą uzdolnioną malarską. Prace naszych uczniów były wystawiane właśnie tam w Niemczech i dzięki temu można było chociażby w tej dziedzinie plastyki nawiązać wiele pięknych więzi przyjaźni i współpracy, bo było wdzięczne pole do działania.
Byłam w czwartej klasie liceum i chodziłam do klasy z rozszerzonym językiem niemieckim. To był profil humanistyczny. No więc to była szansa, żeby doskonalić język. Oczywiście, że się bałam, natomiast miałam takie przekonanie, że naprawdę nieważne jest, czy mówię gramatycznie, tylko ważne jest to, żebym przełamywała barierę.
Klasy językowe wtedy, a wtedy było czteroletnie liceum, tak jak teraz, to były klasy, które miały po sześć godzin w tygodniu języka niemieckiego.
Człowiek chciał poznać nowy kraj, obyczaje, a przede wszystkim język. Tak, ten język i spotkanie z native speakerami, gdzie wiadomo było, że tylko żywa komunikacja pozwoli mi na, na udoskonalenie języka niemieckiego. Sam budynek szkoły, Martin-Butzer-Gymnasium jako nowoczesny budynek, robił wrażenie to, że również w szkole była stołówka szkolna.
Byliśmy trochę zdziwieni, tak? Innym sposobem prowadzenia zajęć. Mogliśmy zobaczyć, że mniejszy nacisk kładzie się na dyscyplinę i na na przykład wiedzę, również na egzekwowanie tej wiedzy i ogólnie jest bardziej na luzie.
I tam nie było czegoś takiego, co w naszych dzieciach gasi ten tam taki entuzjazm czy aktywność, że źle może ktoś, nie? Nie było takiego czegoś. Boże kochany, lekcja religii, co oni tam będą robić? Oczywiście na każde pytanie zadane przez nią las rąk.
Autentycznie. I bez takiego poganiania, że proszę, proszę, proszę.
W tamtych czasach u nas tutaj w szkole polskiej nie stawiano na takie wartości.
Na pewno mentalnie nasi uczniowie byli inni od tych uczniów z tych zachodnich Niemiec. Dlaczego mentalnie, ja tak mówię? Bo nasi uczniowie w tamtym czasie, ja bym powiedziała, byli trochę tacy zahukani. Nie wiem, nasze pokolenie chyba w ogóle było trochę zahukane, bym powiedziała, może to brzydkie słowo, ale oni jeszcze mieli duży, duży respekt przed nauczycielem. Także y, Niemcy chwalili naszych uczniów, nie mogli się nadziwić, że oni są tacy karni, zdyscyplinowani, że tacy grzeczni. Byłam z grupą młodzieży właśnie w Dierdorfie na tej wymianie językowej i w tym czasie zmarła mama jednej dziewczynki. No i pan Daze oczywiście, pan Gerner go poprosił, czy by nie pojechał. Oczywiście pan Daze z godziny na godzinę był gotowy do jazdy do Polski, żeby zawieźć tą dziewczynę właśnie do domu na ten pogrzeb. On był ponad sto razy w Polsce. Jemu tylko wystarczyło powiedzieć, jedziemy do Polski, to on był zawsze na tak.
Wtedy, gdy byłam na, na tej dwutygodniowym pobycie, byłam przez dwa tygodnie u em, rodziny. To nie była rodzina nauczycieli, tylko to była pani, która była szefową Rady Rodziców. Miała bardzo takiego majętnego męża, dobrze tam sytuowanego, no ona nie pracowała, no i ona stwierdziła, że ona przyjmie nauczyciela na dwa tygodnie, no a ponieważ ci państwo mieli dwa domy, nowy i stary, więc ja mieszkałam w jednym, w drugim mieszkała uczennica. A jeżeli chodzi o tą moją uczennicę, ona jednego dnia do mnie podchodzi z pretensjami: dlaczego pani mi nie powiedziała, gdzie ja będę? A ja mówię, a, a co ci miałam powiedzieć? Bo ja w życiu nie spodziewałam się, że ja mogę być w takim domu, w takich luksusach i dlaczego pani mi o tym nie powiedziała? Ja mówię, ale po pierwsze, po pierwsze nie wiedziałam, a po drugie, a co to by zmieniło? Możecie sobie wyobrazić, jaki to był szok dla niej, przebywać w takim miejscu. Dzisiaj coś takiego się już nie zdarzy, bo nasze poziomy życia się bardzo wyrównały, zrównały.
Trzy nasze absolwentki mają mężów z Dierdorfu bądź z najbliższej okolicy Dierdorfu. Pani Kamila Paterek, maturzystka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, już w następnym roku stała się żoną pana Aksela Riedricha, nauczyciela plastyki właśnie z Martin-Butzer-Gymnasium. Już czterdzieści pięć lat żyją w szczęśliwym związku małżeńskim. Pan Aksel Riedrich, teraz już nauczyciel emerytowany, mieszka tam w na Gymnasialstrasse z panią Kamilą, a pani Kamila w minionym sierpniu została w Dierdorfie wybrana na stanowisko zastępcy burmistrza Dierdorfu.
Te wyjazdy nasze też były tematycznie pogrupowane i te dwa tygodnie, które ja spędziłam wtedy w Niemczech, to była, pamiętam, że Z grupą dziennikarską jechaliśmy. Powstała wspólna, wspólna gazetka, informacje o wyjeździe w Niemczech były też umieszczone w prasie lokalnej tutaj w Krotoszynie. Tym żyliśmy wtedy i to nas po prostu jakoś łączyło i trzymało.
Pamiętam, że mieszkałam u dziewczyny, nawet nazwisko pamiętam. Nazywała się Nadia Kreuzberg i jak owocny to był pobyt, świadczy fakt, że ona mnie potem odwiedziła. Była tutaj w ramach rewizyty, chyba w tym samym roku, tylko właśnie na wiosnę i też mile spędziłyśmy czas, tak? Także no, to jest dowód.
Bardzo mile wspominam wyjazdy, które organizowano nam w godzinach popołudniowych. Po kilku lekcjach wsiadaliśmy w autobus i jechaliśmy do Bonn, do Kolonii, wycieczka do Koblencji i tam taki rozpoznawalny Deutsches Eck. To jest taki punkt, który jest wpisany w skarby UNESCO.
Ja byłam dwa razy na takiej konferencji w Wesseling, miejscowości w pięknym pałacu pod Bonn. To była konferencja dla nauczycieli polskich i niemieckich. No i tam nam właśnie wkładano do głowy, że od y, najmłodszych pokoleń musimy zacząć, bo, bo starsi ludzie się już nie dadzą przekonać do tego, że, że ci Niemcy są fajni, nie? Ale efekt został y, osiągnięty, bo, no bo młode pokolenie już y, nie ma tych uprzedzeń. Nie ma.
Tutaj jeszcze chciałabym mojego odpowiednika w Niemczech wymienić, pana Rainera Eisenbacha. Niesamowity wręcz człowiek, serdeczny kolega, przyjechał odwiedzić panią Szczepańską, bo on zwykle mieszkał u pani Szczepańskiej. No tyle spędziliśmy radosnych wieczorów. No wieczorem się siadało i, i przy piwkach, nie powiem, Yy, <laughs> przy piwkach i może przy jakimś kieliszku, no rozmawiało się, często się śmiało naprawdę, często naprawdę atmosfera była niezwykła, czasami się mówiło też o poważnych sprawach, oni nam wyjaśniali swój punkt widzenia świata, my swój.
Rodziny, które nas gromadnie odprowadzały z tymi walizkami, robili sobie z nami zdjęcia i to było takie wiążące, takie, że, że, że pokazywało, że fajnie, że, że byłeś i że chcemy nadal z tobą utrzymywać kontakt.
Czasami oczywiście kłopoty językowe występowały, bo mimo że się uczyli tego niemieckiego czy, czy nawet angielskiego, to wiadomo, że na początku to nie jest takie łatwe przejść na ten inny język, sprawa zrozumienia języka. Czasami jest może uczeń piątkowy, pięknie umie się wypowiadać, ale czasami ma kłopoty ze zrozumieniem słów.
Tam generalnie bardzo dużo uczniów przyjeżdżało do szkoły rowerami. Pamiętam, jak nie mnie to dotyczyło, ale koleżanka mówiła, wspominała, że wiesz, z siedemnaście kilometrów od szkoły mieszkamy.
I oni mi dzisiaj w taką temperaturę dali rower i kazali do row- rowerem do szkoły jechać.
Bardzo sympatyczne więzi utrzymuję z rodziną pani Walburgi i Güntera Rudolfów. To byli liderzy życia sportowego. Wielokrotnie przyjeżdżali tu do nas do Krotoszyna ze swoimi zespołami sportowymi. W czasie, gdy byłem jeszcze dyrektorem liceum, to siedem razy odbywały się wielkie zawody lekkoatletyczne na przemian. Raz na stadionie szkolnym u nas w Krotoszynie, raz na stadionie miejskim w Dierdorfie.
Te wymiany sportowe to były pod tym względem niesamowite, że ci ludzie byli tak organizacyjnie perfekcyjni, nie? Tak to wszystko pięknie organizowali, łącznie z czasem wolnym. No i, i te, ta rywalizacja sportowa jeszcze sprzyjała temu takiemu zbliżeniu się tych polskich uczniów i niemieckich, także zawsze po tej wymianie sportowej człowiek miał takie odczucie, że, że jednak to, to jest coś wspaniałego, że ci młodzi ludzie z dwóch różnych krajów mogą się spotkać, mogą ze sobą sportowo rywalizować, ale mogą się też ze sobą bawić, spędzać wolny czas.
Europejskie Centrum Solidarności tworzone przez byłego prezydenta pana Lecha Wałęsę. I to Europejskie Centrum Solidarności w dwa tysiące dziesiątym roku, w trzydziestolecie utworzenia Solidarności, ustanowiło Medal Wdzięczności. Już jako emeryt wystąpiłem tam do Europejskiego Centrum Solidarności z wnioskiem o przyznanie dwóch medali dla pana Alberta Daze i dla pana Hansa Wernera Gellnera. Mocno argumentowałem te wielkie więzi przyjaźni. Kapituła tego orderu w Gdańsku rozpatrzyła mój wniosek pozytywnie i w dwa tysiące trzynastym roku w polskiej ambasadzie w Berlinie pan Albert Daze odebrał osobiście to odznaczenie od polskiego ambasadora, a pan Hans Werner Gellner otrzymał to odznaczenie drogą kurierską, bo już był schorowany i nie mógł już pojechać do Berlina. W dwa tysiące czwartym roku bardzo wcześnie zmarł pierwszy dyrektor Friedhelm Orfgen, miał sześćdziesiąt dziewięć lat, a w dwa tysiące szesnastym roku zmarł woźny szkolny pan Albert Daze, który był wielce zasłużony dla współpracy naszego liceum z Martin Butzer.
Wymiana taka dokładnie językowa. Zapoczątkował to pan Uwe Reser. On jako pierwszy przyjechał tutaj na trzy tygodnie. Mieszkał u państwa Krzysztofiaków. Opiekowała się nim głównie pani była dyrektor nieżyjąca pani Elżbieta. On, jako że był nauczycielem języka angielskiego, potrafił tą metodykę, którą stosował w nauczaniu języka angielskiego, przekuć w swój atut Ucząc naszych uczniów, prowadząc dla naszych uczniów lekcje języka niemieckiego. To oczywiście tam już nie można było powiedzieć słowa po polsku, bo pan Roeser nie znał słowa po polsku. Potem się trochę nauczył, ale nie, nie znał. Po prostu trzeba było się z nim porozumieć w języku niemieckim. Pan Roeser często przywoził ze sobą uczniów z bardzo egzotycznych krajów. Z Tajwanu, z Indonezji, z Brazylii, z Meksyku. On jest członkiem klubu Rotary. Ten klub Rotary powstał w tysiąc dziewięćset piątym w Chicago, ale jest to coś podobnego w założeniach działania, co nasz Lions Club. Załatwił w tym klubie Rotary, że nasi uczniowie wyjeżdżali, wyjeżdżali tam też na pół roku, na rok i mieli okazję nauczyć się tam języka niemieckiego. On był obieży światem. On zwiedził naprawdę prawie cały świat. Dla nich pasją życiową były podróże. I on opowiadał o tych swoich podróżach, także po południu były spotkania z nim. On miał zdjęcia, on miał przeźrocza, on opowiadał. Dla nas to wszystko wtedy było tak dalekie. Wy jesteście z, z tego pokolenia, które już może też wszędzie polecieć, pojechać, zobaczyć. A my byliśmy z tego pokolenia, że było N R D, były kraje demokracji ludowej i właściwie, żeby gdzieś dalej pojechać, raz, że sprawa wiz, a druga sprawa, no też finansów. Jak jechałam pierwszy raz do Niemiec w osiemdziesiątym drugim roku, to kupiłam mojej córce za dziesięć, jeszcze wtedy marki były, za dziesięć marek piżamkę. A my żeśmy zarabiali wtedy dwadzieścia pięć dolarów, a marka to były jakoś dolar, były dwie marki. I za moją pierwszą pensję, wiecie co sobie kupiłam? Za całą pensję. Kozaczki, buty. Na obcasie, w prywatnym butiku. Ja zapłaciłam całą moją pensję za te buty. Także proszę sobie wyobrazić, jaka to była różnica, różnica ekonomiczna. W pierwszych latach wymian dostawaliśmy naprawdę bardzo du- duże kwoty pieniędzy za autobus, za przejazd, czy niektóre wydarzenia, jak Niemcy przyjeżdżali do nas, bo w-, również pisaliśmy wniosek, jak oni przyjecha-, przyjeżdżali do nas. Także to było też finansowanie, y, wydarzeń tutaj w Polsce, nie tylko spotkań w Niemczech, ale, ale w Polsce. W tamtych czasach no, trudno byłoby niektórym uczniom po prostu wyjechać właśnie tam do Niemiec, bo, bo te koszty były no, jednak duże, a oni też musieli mieć pieniążki dla siebie, żeby, żeby coś tam sobie kupić. Pan właśnie Axel Rydich, ten plastyk wspaniały, zrobił taki piękny plakat, znamienne za-, zatytułowanie tego artykułu i, i tych materiałów z naszej współpracy. Z, z obcych staliśmy się przyjaciółmi. I mi się wydaje, że w wielu wypadkach tak naprawdę Tak naprawdę było.
Na początku obawiałam się tego, jak nas w ogóle przyjmą, bo no, są jakieś różnice kulturowe. Mimo właśnie tych różnic, to byliśmy w stanie się dogadać, yy, powymieniać się tym, co mamy w Polsce, a oni powiedzieli nam to, co robią w Niemczech.
Niby to są nasi, nasi sąsiedzi, ale zawsze jest coś nowego, co można poznać.
Najciekawsze jest to, kiedy widzisz jednocześnie te podobieństwa i różnice. Mieliśmy też fragment o ogólnie dyskryminacjach na świecie, czyli wiadomo, homofobia, rasizm, takie rzeczy. Jako część właśnie tego mieliśmy robić wywiad z uczniami i nauczycielami. Ja miałem część nauczycieli, pytać właśnie, co możemy zrobić, żeby walczyć z dezinformacją, co możemy zrobić, żeby walczyć z stereotypami, z rasizmem. I jedną odpowiedź, którą do ciebie pamiętam, jak właśnie zapytałem go, co możemy robić z stereotypami i z ksenofobią. I on powiedział bardzo prosto w jednym zdaniu. Poznać się, poznawać się nawzajem, rozmawiać.
Myślę, że przynajmniej raz w życiu trzeba coś takiego przeżyć faktycznie, żeby poznać chociaż trochę, zaczerpnąć coś z innej kultury.
Wiadomość moja dla każdego, kto zastanawia się, żeby tam jechać, czy jechać do Niemiec, czy do Francji, czy gdziekolwiek na świecie. Nie bójcie się, rozmawiajcie z ludźmi, z każdym człowiekiem, z kelnerem, z kimkolwiek naprawdę, bo powiem wam z własnego doświadczenia, nie wiecie, co, co może przyjemnego wam się przy ten sposób zdarzyć.